Bardzo zaniepokojeni jesteśmy faktem, iż do tej pory waga obietnic nie odnajduje się realnie w składanych przez marszałka województwa podkarpackiego deklaracjach. Panie marszałku, to jest bardzo smutne, ponieważ my, zwykli ludzie, podjęliśmy z wielkim sercem i oddaniem niezwykłą misję, ogłaszając społeczną zbiórkę pieniędzy na zakup tego tak ważnego w profilaktyce urządzenia. Tego nie sposób w tym momencie przemilczeć. Właśnie, bo to jest ta najprostsza wersja czynienia dobra mimo wszystko. Dzisiaj przed nami kolejne ogromne wyzwanie. Z dużym niepokojem i trwogą przyjęliśmy informację o zakwalifikowaniu naszego szpitala do drugiego poziomu referencyjności. Co to oznacza dla nas pacjentów, dla społeczeństwa, dla regionu krośnieńskiego, ale też i nie bez znaczenia to jest dla personelu medycznego szpitala. To jest właśnie tragiczne w skutkach obniżenie finansowania naszego szpitala. Prawdziwa degradacja krośnieńskiej lecznicy. Przerażająca w skutkach przyszłość. Odmowa na złożony w tej sprawie protest przez doktora inżyniera Piotra Lenika, dyrektora krośnieńskiego szpitala, pana Tadeusza Majchrowicza, przewodniczącego zarządu regionu NSZZ Solidarność, wcześniej złożona w tej sprawie interpelacja do ministra zdrowia przez pana Piotra Babinetza, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, zmotywowała nas do wyrażenia naszego sprzeciwu w formie dzisiejszego protestu. Szpitale zakwalifikowane do drugiego poziomu referencyjności będą miały zabezpieczenie środków finansowych tylko i wyłącznie w 50%. Pozostałe finanse szpital musi zdobyć na rynku usług medycznych. Natomiast w trzecim poziomie referencyjności przewiduje się zapewnienie środków finansowych w 80%. Sytuacja, w jakiej znajdzie się nasz szpital, spowoduje znaczne obniżenie poziomu i rodzaju specjalistycznych usług medycznych, ograniczenie dostępności do nich. To także trudności ze szkoleniem lekarzy, z zewnętrznymi konsultacjami specjalistów i zakupem nowoczesnej aparatury medycznej.
Z ogromnym zdziwieniem przyjęliśmy fakt, iż jeden z najlepszych szpitali w województwie podkarpackim, jakim niewątpliwie jest Wojewódzki Szpital Podkarpacki im. Jana Pawła II w Krośnie, został zakwalifikowany do drugiego stopnia referencyjności. Szpital ten posiada najbardziej nowoczesny blok operacyjny, bardzo dużą ilość oddziałów i specjalistycznego sprzętu, a co za tym idzie, więcej specjalistów niż choćby w niektórych szpitalach zakwalifikowanych do trzeciego stopnia. Nadmieniamy, iż w dniu 28 czerwca bieżącego roku dyrektor Wojewódzkiego Szpitala Podkarpackiego imienia Jana Pawła II W Krośnie podczas gali Orły Wprost 2017 odebrał wyróżnienie jako, już było tutaj wspomniane, jeden z trzech szpitali województwa podkarpackiego za piąte miejsce oddział okulistyczny i okulistyki dziecięcej, który jest wiodącym na Podkarpaciu. Ale też byliśmy wyróżnieni na 15. miejscu oddział urologii, urologii onkologicznej, 20. miejsce oddział urazowo-ortopedyczny, 24. miejsce oddział chirurgii ogólnej i onkologicznej. Jest to wielce istotny fakt, gdyż z terenu województwa podkarpackiego poza rzeczonym szpitalem w tym prestiżowym plebiscycie znalazł się jedynie szpital specjalistyczny w Brzozowie oraz kliniczny szpital wojewódzki nr 2 imieniem Świętej Jadwigi Królowej w Rzeszowie. Obecność w gronie wyróżnionych Wojewódzkiego Szpitala Podkarpackiego imieniem Jana Pawła II w Krośnie dodatkowo potwierdza, iż szpital ten jest jednym z najlepszych w naszym województwie. Mając na uwadze powyższe, zwracamy się z apelem o ponowne przeanalizowanie przedstawionej sytuacji oraz zakwalifikowanie Wojewódzkiego Szpitala Podkarpackiego imieniem Jana Pawła II w Krośnie do trzeciego poziomu referencyjności celem zapewnienia tej wysoko już rozwiniętej placówce szansy na dalszy rozwój.
Szanowni Państwo, ja chciałbym bardzo podziękować za ten akt solidaryzowania się z krośnieńskim szpitalem, bowiem faktycznie staramy się o uwzględnienie szpitala w trzeciej kategorii, w trzeciej kategorii sieci szpitali. Kwalifikacja do poszczególnych kategorii sieci szpitali uwzględnia katalogi świadczeń, które dany podmiot wykonuje. Jeżeli spełnia określone liczbę wykonywania w ramach danego katalogu tych świadczeń, to jest kwalifikowany do danej kategorii sieci szpitali. My spełniamy i to, co jest w jedynce, dużo więcej niż minimalne. I to, co jest w dwójce, zdecydowanie więcej niż minimalne. Natomiast w trzecim koszyku znajdują się określone jako specjalistyczne profile, z których i tutaj następuje interpretacja inna Narodowego Funduszu Zdrowia od tego, co faktycznie realizujemy. Jest katalog świadczeń, wśród których zdaniem naszym wykonujemy choroby płuc, i tutaj nie ulega to dyskusji, okulistykę dla dzieci, wykonujemy to od lat, mamy oddział okulistyki dziecięcej, natomiast nie mieliśmy rozdzielonego kontraktu oddzielnie dla dorosłych i dla dzieci. Podobna sytuacja występuje w przypadku oddziału otolaryngologii i otolaryngologii dziecięcej. W tym przypadku nie mogliśmy mieć rozdzielonego kontraktu, ponieważ Narodowy Fundusz Zdrowia Rzeszowski nigdy nie rozdzielał tego kontraktu. Czyli de facto zgodnie z zapisem Nowelizacji faktycznie gdybyśmy przyjęli, że powinniśmy mieć kontrakt, to nie mamy tego kontraktu, ale nie mogliśmy go mieć, ponieważ Narodowy Fundusz Zdrowia nie prowadził naboru i nie rozdzielał tego kontraktu, a więc mimo że przyczyny tkwią po stronie Narodowego Funduszu Zdrowia, to jednak to implikuje ryzyka, czy implikuje reperkusje po stronie naszego szpitala. I o to chodzi, żeby w tym przypadku Narodowy Fundusz Zdrowia uwzględnił to, że od lat leczymy dzieci i mógł nam rozdzielić kontrakt, ewentualnie przyjąć to, że my to realizowaliśmy, rozdzielić kontrakt ex post. Tym bardziej, że od marca tego roku no, czekamy na odpowiedź, jeszcze nie otrzymaliśmy odpowiedź na możliwość rozdzielenia tych kontraktów. Także tutaj no, mamy pewne rozgraniczenie pomiędzy tymi naszymi potrzebami, możliwościami i chęciami, a tym, jakie są decyzje po stronie Narodowego Funduszu Zdrowia. My dostaniemy w tak zwanym ryczałcie kontrakt ten w oparciu o 2015 rok, zresztą tak jak mówi sieć szpitali, w oparciu o wszystkie oddziały, oprócz dwóch, czyli oddziału uzależnień i oddziału psychiatrycznego. Na to będziemy brać udział w postępowaniu konkursowym, aczkolwiek no, do tej pory każdy podmiot brał na 100% w konkursach na 100% świadczeń, więc to nie jest zagrożenie, zakwalifikowanie nas do drugiej czy trzeciej kategorii nie jest zagrożenie na czas obecny, dzisiaj, za rok. Natomiast z perspektywy czasu, i tutaj muszę tak się ustosunkować do tego, kiedyś w miasta wojewódzkie też z 49 zostało 16. W którym miejscu po 20 latach są miasta wojewódzkie, które zostały miastami wojewódzkie, a w zupełnie innym miejscu, aczkolwiek też im niczego nie brakuje, są miasta, które zostały miastami grodzkimi. No i tutaj chciałbym to porównać, dlatego tak mocno walczymy, bo chcielibyśmy być na samym początku tej drogi sieci szpitali na samym szczycie. Tym zresztą, który nam po prostu naszym zdaniem jest w jakiś sposób uhonorowaniem naszych osiągnięć.